Na wakacje umawiała się co? We wsi Dąbrowa, powiat opoczyński. Dalej do czasu wojny była to historia jak wiele innych młodych ludzi, mężczyzn. A więc matura, wojsko, szkoła podchorążych. W trzydziestym dziewiątym roku do, zostaje dowódcą drużyny osiemnastego Pułku Piechoty. Potem niewola, ucieczka i w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestym roku zostaje zaprzysiężony w Z W Z, przeprowadza, ma, ma przeprowadzać akcje sabotażowo-dywersyjne. Cztery lata, w trzy lata później, w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku, zostaje ochotnikiem oddziału partyzanckiego Okręgu Łódzkiego Trojan. Pełni funkcję do jeden drugi. Jest godzina dziewiętnasta, prawie pięćdziesiąt. Wjeżdża w ulicę Gdańską, wjeżdżają dwa samochody. W tym momencie tuż przed chwilą szef U B, Wacław Baśko, opuścił urząd. Samochody wjeżdżają. Proszę Państwa, to jest ulica Gdańska. Z lewej strony <clears throat> mamy zamek, szkołę, kino i Gdańska sześć U B na tle parku. Po przeciwnej stronie, bo żeby sobie uzmysłowić, jaka była bardzo groźna sytuacja, <clears throat> bo kiedyś mi ktoś powiedział, no ba. Ja mówię, ba, to spróbuj. <clears throat> Po prawej stronie przy ulicy Garncarskiej jest Milicja Obywatelska i Związek Walki Młodych. Tu, gdzie się kończy ulica jednowylotowa, <clears throat> Sowiet, bezwylotowa, to jest N K W D, Sowieckie Wojsko i Ludowe Wojsko Polskie, tam gdzie było kąpielisko. <clears throat> Te samochody wjeżdżają i proszę Państwa, w każdej chwili może być wpadka, bo takie jest otoczenie. Jeszcze naprzeciwko jest budynek, <clears throat> który jeszcze nieskończony remont tego budynku. To jest dzisiejsza szkoła. <clears throat> Samochody wjeżdżają, szybciutko kapitan i jeden z tych z Ludowego Wojska Polskiego, oczywiście przebrani, wpadają i niosą więźnia, który nie chce wejść specjalnie, więc go siłą odciągają, <clears throat> wpadają, zabiera, zamykają tych, którzy pilnują, <clears throat> zamykają ich w celach, a z cel wyciągają tych żołnierzy, którzy byli aresztowani, oni nie chcą wyjść. Szarpią się z nimi, ponieważ gdy myśleli, że oni idą, zaraz ich wyprowadzą i po prostu strzał w głowę i ich zniszczą. <clears throat> Oni się bronią, więc się szarpią jeszcze z tymi żołnierzami. Nawet ten, który był pokrwawiony krwią koguta, <clears throat> zrzucił z siebie y, tę, te opaski i też wsadza do cel tych pracowników U B. Zamknięci na klucz, przesiedzieli do rana.
Akcja w tej sytuacji, specjalnie narysowałam Państwu, w tej sytuacji ktokolwiek to słucha, a zwłaszcza wojskowi, mówi, że to było niemożliwe. To było nie do uratowania. Ci ludzie nie powinni w ogóle żyć, nie powinni <clears throat> zginąć, powinni zginąć. Tymczasem, proszę Państwa, oni odjechali, to był, trwała akcja piętnaście minut. Odjechali bez jednego wystrzału, bez jednej ofiary. Dowodził tą akcją pan pułkownik Aleksander Arkuszyński, doskonale wykształcony wojskowy, koleżeński szanowany, dusza oddziału, człowiek honoru, człowiek uczciwości. Jego oddział napisał dla niego wiersz. Chciałam Państwu przeczytać. A nasz trzeci oddział Maja wciąż przykładem innym świeci, bo to przecież stara wiara, a w tych innych same dzieci. W górę wznieśmy główki wdzięczne, rączki wyrzućmy do pasa, aż ta ziemia cała jęknie, bo to idzie szkoła nasza. Gdy idziemy na ćwiczenia, to u nas jest mina taka, że u dziewcząt są marzenia, by od maja mieć chłopaka. Gdy idziemy na żandarmów, to jest chwacko i sarmancko. Nasza trójka idzie w przodzie, nasi chłopcy biją chwacko. Aż ta ziemia cała jęknie, bo to idzie szkoła nasza.
Bez imię Boże mnie Bóg ochroni. Tak myślałem, że bać to się każdy uczył. Ja też się bałem, ale...